Jubileuszowe spotkanie z okazji 50-lecia Wieluńskiego Muzeum, nad którym patronat objęło Narodowe Centrum Kultury na czele z jego dyrektorem Krzysztofem Dudkiem, jak nie trudno się domyślić, było pełne okolicznościowych i zarazem gratulacyjnych przemówień nie tylko przedstawicieli władz miasta i powiatu, ale też dyrektorów instytucji kultury, stowarzyszeń, organizacji społecznych i zaprzyjaźnionych muzealników. W tym gronie nie mogło zabraknąć byłych dyrektorów muzeum, profesora Tadeusza Olejnika oraz Bogusława Abramka.
Jest to dla mnie wielkie przeżycie uczestnictwo w dzisiejszym jubileuszu 50-lecia muzeum. Nigdy nie myślałem, że tego jubileuszu po prostu doczekam. Stąd moje, że tak powiem, wzruszenie i jest to wytłumaczone. Tutaj, proszę Państwa, spędziłem kilkadziesiąt lat pracowitych mojego życia. A powiem tak, że mogę czuć się człowiekiem spełnionym, ponieważ cele, które sobie założyłem w młodzieńczych latach, udało mi się zrealizować.
Miło widzieć tyle sympatycznych, przyjemnych i przyjaznych twarzy temu muzeum, bo znamy się właściwie z prawie wszystkimi Państwa tutaj. Moja przygoda z Wieluniem zaczęła się w roku 64. Już. No już trochę lata leci. Wtedy to na zaproszenie pana profesora, wtedy jeszcze kierownika Muzeum Ziemi Wieluńskiej, wybrał się tutaj mój nieżyjący już kolega Zdzisław Kaszewski z Muzeum Archeologicznego w Łodzi na wykopaliska. No i ponieważ ja byłem wtedy już studentem ukończonym, miałem trochę czasu, zaproponował mi wyjazd do Wielunia, więc chętnie przyjechałem do Wielunia, prowadziliśmy badania w Krajance.
Na spotkaniu wystąpił także Ryszard Grygiel, dyrektor Muzeum Archeologicznego i Etnograficznego w Łodzi i zarazem przewodniczący Rady Muzeum Wieluńskiego.
Cieszę się, że mogę dołączyć do tego grona witającego jeszcze, ponieważ jako przewodniczący Rady Muzeum czuję się niejako naturalnie związany ze strukturami zarządzania tą instytucją, ponieważ ustawa o muzeach nałożyła obligatoryjnie na wszystkie muzea posiadanie rad, więc tak te rady powstały kilkanaście lat temu, ale muszę Państwu powiedzieć, że tutaj spotykamy się, chociaż uczestniczę w kilku radach w Polsce, w miejscu szczególnym. Łączy nas jeszcze jeden szczegół, który uchylę, mianowicie Wielkopolska. Wieluń jest no, tą historyczną Wielkopolską, można powiedzieć, zafascynowany.
I to jest jak gdyby też jak gdyby to spojrzenie. Tutaj można powiedzieć, że stojąc w tym miejscu otwieramy się i na Śląsk, i na Kraków, i właśnie na Wielkopolskę.
Na ręce obecnego dyrektora Jana Książka składano życzenia i przekazywano cenne obiekty do zbiorów muzealnych. Z kolei dyrektor Narodowego Centrum Kultury oraz burmistrz Wielunia w imieniu ministra kultury i dziedzictwa narodowego odznaczyli Barbarę Mrugałę, Jarosława Eichstaedta, Mirosława Grabczaka i Tomasza Spychałę, pracowników Wieluńskiego Muzeum i Muzeum Wnętrz Dworskich w Ożarowie, odznaką Zasłużony dla Kultury Polskiej. I jeszcze kilka słów od obecnego dyrektora muzeum Jana Książka, który z placówką związany jest już 22 lata, a szefuje jej szósty rok.
Przez 50 lat no, wydarzyło się bardzo, bardzo, bardzo dużo różnych ciekawych zdarzeń, wystaw, konferencji naukowych. Muzeum nabyło tysiące niezwykle ważnych, ciekawych eksponatów. Ale początek to lata 60. i właściwie tu należałoby upatrywać to drugie odrodzone muzeum stworzone przez pana profesora Tadeusza Olejnika. Ale dodam, bo o tym też warto wspomnieć, że przed wojną w Wieluniu również było muzeum. Z kolei w tamto przedwojenne swoje środki między innymi zainwestowała pani Felicja Rymarkiewiczowa, która była właścicielką ziemską z Niedzielska. Postać niezwykła dla miasta Wielunia i owe przedwojenne muzeum powstało w 1926 roku. Funkcjonowało niestety tylko do 1939. Także 50 lat odrodzonego muzeum plus 13 przedwojennego, także de facto Wieluńskie Muzeum działa w sumie 63 lata.
Bycie muzealnikiem, no to jest wielka pasja zawodowa. Tu są ludzie, którzy są oddani historii, historii sztuki, archeologii, etnografii. To są naprawdę wybitni dla regionu, dla Wielunia i dla, no to trzeba powiedzieć, że Wieluń ma ogromne szczęście. I oni pracując tutaj mają ogromne szczęście, ponieważ miasto jest przebogatą historią i cały region. W związku z tym samo muzeum zawsze oceniam bardzo wysoko. Uważam, że od Wielunia możemy się wiele uczyć. Duże muzea właśnie takie jak muzea łódzkie, które tutaj uczestniczą, przyjeżdżają, spotykają się. No to właśnie po to przyjeżdżały i przyjeżdżają do Wielunia, żeby zobaczyć właśnie, jak na pewnych odcinkach praca muzealnika no, odnosi wielkie sukcesy.
Zaproszeni goście wzięli również udział w otwarciu wystaw Jan Matejko, artysta, kolekcjoner, nauczyciel ze zbiorów Muzeum Narodowego w Krakowie, oddział Dom Jana Matejki. Cenne i ciekawe z muzealnej kolekcji oraz karty z muzealnego albumu. O wystawach więcej mówić będziemy w kulturalnej TVC m.in. w przyszłym tygodniu. Natomiast obszerna relacja z muzealnego jubileuszu, który zakończył jubileuszowy toast, do zobaczenia w temacie tygodnia. W części artystycznej spotkania z krótkim koncertem zatytułowanym Piosenka z tekstem wystąpiły wokalistki Młodzieżowego Domu Kultury.
Zostań, bym w kawiarni modnej nie przelękła się zwierciadła, zapominać to nie sztuka żadna. Zostań ze mną w mojej duszy chorej, w moich gestach, w tym, jak głowę noszę. Bym wzdychała w każdy wtorek. Szkoda, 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 zostań ze mną.